Kluczowe objawy życia w trybie przetrwania. Część pierwsza. Chroniczny stres i napięcie. Organizm jest w stanie gotowości walcz lub uciekaj. Objawia się to między innymi napięciem mięśni, bólami głowy, problemami trawiennymi, płytkim oddechem. Układ nerwowy nie wraca do stanu równowagi. Ciało nie zna odpoczynku, zna tylko mobilizację. Nadreaktywność emocjonalna. Osoba żyjąca w trybie przetrwania łatwo wybucha złością, popada w panikę, wpada w depresję lub odcina emocje. Drobne sytuacje wywołują ogromną reakcję. System limbiczny, emocjonalny, przejmuje kontrolę nad korą czołową, racjonalną. Brak poczucia bezpieczeństwa, nawet gdy obiektywnie nic nie zagraża. Człowiek czuje, że coś się zaraz stanie, że świat jest niebezpieczny. Życie jest przeżywane przez pryzmat lęku. Umysł jest uwięziony w przyszłości pełnej katastrof albo w traumatycznej przeszłości. Problemy z koncentracją i pamięcią. Zdolności poznawcze spadają. Umysł rozproszony, przeciążony bodźcami, nie radzi sobie z analizą informacji. Mózg działa jak radar, stale skanuje otoczenie w poszukiwaniu zagrożenia. Brak kontaktu z własnymi potrzebami i emocjami. Tryb przetrwania odcina nas od wewnętrznego kompasu. Liczy się tylko, żeby przeżyć, nie żyć naprawdę. Trudno rozpoznać, czego się chce, co sprawia radość. Wewnętrzne życie zostaje stłumione w imię przetrwania danego dnia. Znasz te objawy? Polub, skomentuj.